Cześć ciekawscy! Jak sobie radzicie w tym trudnym okresie izolacji społecznej? Prawdopodobnie tak jak my macie teraz czas, aby nadrobić zaległości w czytaniu książek lub oglądaniu seriali telewizyjnych na popularnych platformach. Nie wspominając o obejrzeniu wszystkich playlist na naszym kanale. Cóż, może wiecie, że mówimy tu nie tylko o rozpadach i małżeństwach gwiazd, ale także o tajemniczych zbrodniach i sławnych ludziach, którzy działali wbrew prawu. Ciekawi Was zatem, jaki będzie temat dzisiejszego odcinka? Opowiemy Wam o czymś, o czym wszyscy teraz mówią. Tiger King, serial o nim na Netflixie, tajemnice, których nie pokazano w produkcji i co powinniśmy wiedzieć przed obejrzeniem serii. Pozostańcie więc z nami do końca i dowiedzcie się więcej o tej najdziwniejszej, ale i bardzo wciągającej historii. Ale wcześniej nie zapomnijcie o lajku oraz subie. Ostatnio na Netflixie popularna stała się seria pod tytułem Król Tygrysów, którą ogląda wiele osób, w tym znane gwiazdy. Na przykład Chrissy Teigen, Cardi B, Lucy Lawless, Colin Hanks i Kim Kardashian. Podzielili się swoimi przemyśleniami na temat tego kontrowersyjnego dokumentu, a nawet wzięli różne strony w tej historii. Cardi B napisała na swoim Twitterze, cytujemy: Zamierzam założyć konto GoFundMe dla Joe. On powinien być wolny. Podczas gdy James Woods tweetował, cytujemy: Kiedy byłem w połowie oglądania Króla Tygrysów, mój przyjaciel powiedział, że chciał, aby wszyscy ci ludzie zostali zjedzeni przez tygrysy. Właśnie skończyłem oglądać cały dokument. Rozumiem, co miał na myśli. Dlaczego ta seria przyciąga tyle uwagi i wywołuje tak wielkie emocje? Cóż, producenci znanego filmu prezentowanego również na platformie Netflix pod tytułem Fyre, najlepsza impreza, która nigdy się nie zdarzyła, ponownie ze sobą współpracowali i tym razem stworzyli dokument o Josephie Maldonado Passage, który w U S A lepiej znany jest jako Joe Exotic lub Tiger King. Prowadził on park rozrywki w Oklahomie dla egzotycznych zwierząt, w którym znajdowały się setki lwów, tygrysów, niedźwiedzi i lemurów. Był on także w związku poligamicznym, wydał album z muzyką country oraz zlecił pozbawienie życia działaczki na rzecz praw zwierząt i właścicielki dużego sanktuarium dla kotów jednej ze swoich największych rywalek, Carole Baskin z Florydy. Pragnął być jak nowoczesny P T Barnum, właściciel legendarnego cyrku i pionier świata rozrywki, który został zresztą przedstawiony w filmie Król Rozrywki, gdzie wystąpili Hugh Jackman i Zac Efron. Ale problemy Joe'ego naprawdę się pojawiły, gdy aktywistka stanęła na jego drodze. Więc jak to wszystko było dokładnie? Joseph Allen Maldonado Passage urodził się jako Joseph Allen Schreibvogel w Garden City w stanie Kansas piątego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Mieszkał i dorastał na farmie i od samego początku interesował się zwierzętami, głównie końmi, krowami, kurczakami, psami i kotami, ale także szopami praczami i jeżozwierzami, które łapał. Uważał, że to ludzie są najokrutniejszymi stworzeniami na świecie, ponieważ jak sam twierdzi, w wieku pięciu lat został wykorzystany cieleśnie przez starszego chłopca w swoim domu. Dlatego Joe chciał zostać weterynarzem. Przynosił do domu wszystkie możliwe zwierzęta i trzymał je. Ale po ukończeniu szkoły został policjantem i dostał pracę w małym miasteczku w Teksasie.
Tymczasem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku Joe próbował odebrać sobie życie, zjeżdżając radiowozem z mostu. Nikt tego nie potwierdził, ale on trzyma zdjęcie zniszczonego samochodu, twierdząc, że to był moment jego nowego startu. Zmienił pracę na sprzedawcę w sklepach zoologicznych, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku wraz ze swoim bratem Garoldem i ówczesnym mężem otworzył firmę w Arlington w Teksasie. Wszystko szło gładko aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, kiedy brat Joe'ego zginął w wypadku samochodowym. Z pieniędzy otrzymanych w ramach ugody sądowej z firmą transportową, której kierowca spowodował tragedię, żona Garolda chciała na cześć męża zbudować plac zabaw dla miejscowych dzieci. Ale Joe przekonał ją, że marzeniem jego brata był wyjazd do Afryki i zobaczenie dzikich zwierząt, więc według niego najlepiej było sprowadzić takie do U S A. Joe kupił starą farmę koni w Wynnewood w stanie Oklahoma, gdzie zaczął budować zoo. Nazwał je oczywiście na cześć swojego brata, Garold Wayne Exotic Animal Memorial Park, czyli G W Ogród Zoologiczny. Miejsce dość szybko zdobywało nowych mieszkańców. Początkowo był to jeleń, bawół i niedźwiedź. Z czasem ludzie sami zaczęli wysyłać do Joe'ego egzotyczne zwierzęta, które kiedyś zakupili, a których utrzymanie stawało się nudne, za drogie albo niebezpieczne. I tak w dwutysięcznym roku w zoo pojawiły się dwa tygrysy. Bo jak podaje New York Magazine, amerykańskie przepisy dotyczące dzikich kotów są niedopracowane. Do nabycia takiego zwierzaka potrzebna jest licencja wystawcy wydana przez Departament Rolnictwa Stanów Zjednoczonych, która kosztuje czterdzieści dolarów. Według czasopisma w niewoli w Ameryce żyje więcej tygrysów niż na wolności. Joe w swoim rezerwacie oferował jednak coś więcej, bowiem zamiast szklanych barier zwierzęta były trzymane w klatkach. Odwiedzający mogli więc na własnej skórze poczuć ich bliskość. Inna sprawa, że często kończyło się to niegodziwymi warunkami przebywania tych zwierząt oraz znęcaniem się nad nimi przez ludzi. Opisy tego są tak drastyczne, że nie będziemy ich przytaczać, ale wiedzcie, że przekraczają ludzką wyobraźnię. Z czasem jednak co bardziej śmielszych Joe zaczął nawet wpuszczać do klatek. Utrzymywanie zoo stawało się jednak coraz droższe i mimo sponsorów czy pomocy ze strony sklepów spożywczych Joe myślał nad jakimś rozwiązaniem. Zaczął jeździć więc z dorosłym tygrysem po miejscowych targach i jarmarkach i inkasował pieniądze za zrobienie sobie z nim zdjęcia. Ponieważ było to jednak niebezpieczne, zmienił zwierzę na małe słodkie tygrysiątka. Ludzie płacili dwadzieścia pięć dolarów za podtrzymanie kociaka na rękach przez sześć minut i kolejne dwadzieścia pięć za zdjęcie z nim, a Joe podróżował coraz dalej po kraju. Jednak ponieważ zwierzaki dorastały, ciągle potrzeba było nowych młodych. Ale to jeszcze nic. W dwa tysiące trzecim roku Joe w zoo w Oklahomie zobaczył legrysa, czyli mieszańca zrodzonego z samca lwa i samicy tygrysa. Takie zwierzęta nie występują w naturze, więc mężczyzna był pod wielkim wrażeniem. Natychmiast w swoim rezerwacie połączył parę tygrysów z lwami i wkrótce doczekał się swojej hybrydy. Joe zaczął eksperymentować i w jego zoo pojawiły się pierwszy liliger, półlew, półlegrys oraz tiliger, a nawet tililiger. Mieszańce miały duże rozmiary, a największy ważył czterysta kilogramów. Joe natomiast marzył, że odtworzy prehistorycznego tygrysa szablozębnego, choć biolodzy zgodnie uznali to za absurd. Niezrażony Joe budował imperium. Na sześciohektarowym polu miał ponad tysiąc zwierząt, prowadził także sklep z pamiątkami, gdzie sprzedawał koszulki, produkty do pielęgnacji skóry marki Joe Exotic, a nawet napoje wysokoprocentowe i prezerwatywy.
Z czasem otworzył Safari Bar położony trzy kilometry drogi od swojego zoo, a następnie pizzerię Zooters. Może nie wiecie, ale Exotic ubiegał się o fotel prezydenta, a później o fotel gubernatora. A skąd w ogóle ten pseudonim? Joe w trakcie swojego życia wielokrotnie zmienił nazwisko, często biorąc je od swoich aktualnych mężów. Bywały chwile, że pozostawał w związkach z kilkoma partnerami naraz za ich pełną wiedzą. I tak też nazywał się Joe Maldonado, Joe Passage, Aaron Alex i Cody Ryan. Ale ostatecznie nazywał siebie Joe Exotic albo po prostu Król Tygrysów. Oczywiście przy takiej popularności zoo Joe'ego zaczęło też przyciągać zainteresowanie mediów, władz i obrońców praw zwierząt, którzy coraz głośniej mówili o tragicznych warunkach życia stworzeń. W dwa tysiące szóstym roku Departament Rolnictwa zawiesił Joe'emu licencję na dwa tygodnie i ukarał grzywną w wysokości dwudziestu pięciu tysięcy dolarów za wiele naruszeń, w tym brak odpowiedniej opieki weterynaryjnej. PETA natomiast opublikowała film na temat zaniedbywania zwierząt oraz haniebnych zachowań pracowników rezerwatu. W tym samym czasie nasilił się też konflikt Joe'ego z Carole Baskin, nie mniej kontrowersyjną założycielką fundacji Big Cat Rescue i aktywistką na rzecz zwierząt. Kobieta atakowała Joe'ego za znęcanie się nad stworzeniami i zaciekle próbowała doprowadzić do upadku działalności Exotica, przez co on jawnie groził jej śmiercią oraz przyznał się na przykład do wypełnienia jej skrzynki pocztowej jadowitymi wężami. Co więcej, w swojej piosence Joe oskarżył Carole o pozbawienie życia jej męża, który nawiasem mówiąc zginął w bardzo do dziś niejasnych okolicznościach. Raz Joe został natomiast ukarany w sądzie grzywną w wysokości miliona dolarów za kradzież znaków towarowych Big Cat Rescue. A jednak w dwa tysiące osiemnastym roku Królestwo Exotica dobiegło końca. Joe ogłosił upadłość i przekazał zoo Jeffowi Lowe, człowiekowi z kryminalną przeszłością i zarzutami o stosowanie przemocy domowej. Lowe wyrzucił Exotica z pracy, stopniowo zlikwidował zoo i zabrał zwierzęta do innej placówki. Joe natomiast rankiem siódmego września dwa tysiące osiemnastego roku, osiemdziesiąt jeden dni po opuszczeniu rezerwatu i szukając nowego miejsca pracy, został aresztowany przez funkcjonariuszy policji i oskarżony o próbę zaplanowania morderstwa Carole Baskin. Według doniesień Texas Monthly Joe zlecił pozbawienie życia kobiety jednemu z podstawionych agentów F B I. Tak też za próbę usiłowania zabójstwa oraz znęcanie się nad zwierzętami, fałszowanie dokumentów, a nawet zabicie pięciu tygrysów, Joe Exotic został skazany na dwadzieścia dwa lata pozbawienia wolności. Show Netflixa skupia się przede wszystkim na konflikcie tych dwojga bohaterów, Joe Exotica oraz Carole Baskin, z czego dość trudno z nimi sympatyzować. Nawet jeśli znajdują się po przeciwnej stronie barykady, oboje mają swoje tajemnice oraz wiele grzechów na sumieniu. Ale może właśnie dlatego opowieść ta tak bardzo rozpala wyobraźnię widzów. Jest zarazem okrutna i przejmująca, jak i wciągająca. Aktor David Spade, który najwyraźniej ma obsesję na punkcie tego dokumentu, przeprowadził wywiad z niektórymi byłymi pracownikami zoo, aby poznać prawdę i fakty, których brakowało w programie. Rozmawiał na przykład z Johnem Finleyem, jednym z byłych partnerów Joe Exotica. Mężczyzna powiedział aktorowi, że film opowiada głównie o dużych kotach, a niektóre inne zwierzęta też mają smutną historię. Stwierdził, że niektóre aligatory w parku pochodziły z rancza Michaela Jacksona Neverland i że praca z krokodylami i aligatorami była bardziej niebezpieczna niż praca z tygrysami.
W jednym z odcinków na krótko pojawia się też gwiazdor N B A Shaquille O'Neal. Z tego powodu Shaq postanowił wszystko naprostować i dwudziestego piątego marca powiedział w The Big Podcast, że kocha tygrysy i odwiedził park kilka razy, ale po pierwsze nie był kumplem Joe, a po drugie nie miał pojęcia, jak to wszystko się działo i wyglądało. Słynny gracz dodał również, że nigdy nie miał żadnych kontaktów biznesowych z Exotikiem. Ponadto Baskin, która wciąż prowadzi akcję Big Cat Rescue, obalała to, jak została przedstawiona w filmie dokumentalnym. Powiedziała, cytujemy: Reżyserzy nie dbali o prawdę, niesmaczne kłamstwa są lepsze dla zdobywania widzów. Jednak od czasu wypuszczenia dokumentu Carole spotyka się z ostrą krytyką, ale zniknięcie jej męża, Dona Jamesa, wciąż pozostaje tajemnicą. Po premierze filmu szeryf Chad Chronister z Hillsborough na Florydzie opublikował nawet tweeta z prośbą o telefon każdego, kto wie coś w tej sprawie. A co z głównym bohaterem? Joe wie, że serial uczynił go na nowo sławnym i po prostu to uwielbia. Według jednego z twórców z filmu jest absolutnie podekscytowany. Co więcej, podobno złożył pozew w wysokości dziewięćdziesięciu czterech milionów dolarów przeciwko kilku agencjom rządowym. Według magazynu People chce prawie siedemdziesiąt cztery miliony dolarów za utratę własności osobistej, osiemnaście lat badań i pełną opiekę nad dwustoma zwierzętami i krzyżówkami, a także piętnaście milionów dolarów za fałszywe aresztowanie, fałszywe więzienie, selektywne egzekwowanie prawa i śmierć jego matki Shirley. Jednak może więcej dowiemy się z powstającego miniserialu na podstawie podcastu Joe Exotic Tiger King, prowadzonego przez Roberta Moore'a, który spędził cztery lata analizując wywiady z Joe i Baskin. Właścicielkę Big Cat Rescue zagra Kate McKinnon, która jest także producentem wykonawczym serialu niezwiązanym z popularnym dokumentem Netflixa. I co myślicie, ciekawscy? Widzieliście w ogóle ten dokument? Czy uważacie, że ta sprawa jest interesująca, czy tylko zabawna? Po czyjej stronie jesteście? Napiszcie w komentarzach i pamiętajcie, aby polubić i udostępnić ten odcinek oraz włączyć subskrypcję. Polecamy również nasze konto na Instagramie. Do usłyszenia, cześć!